Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony ree lan, to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Assassin's Creed dwa. Tak jest, ostatnio odnowiliśmy sobie parę budyneczków tutaj. Poznaliśmy, dowiedzieliśmy się w ogóle, że możemy budynki odnawiać, reperować i tak dalej. No, bardzo ciekawe to się wydaje. Także póki co zajmiemy się trochę naszym wątkiem
Ezio, my boy, I think it's time I showed you something.
asasyna. Tak jest. Jesteśmy w końcu asasynem, no i jak wiadomo, asasyn nie zajmuje się odnawianiem budynków, tylko rozwalaniem innych ludzi. Niewygodnych oczywiście. Cywili nie ruszamy. Cywilów. No jakiś, jak się śpieszy. Bardzo dobrze. W ogóle gdzie my zmierzamy? No jakieś ukryte przejście. Jakieś krypty czy coś.
This is the sanctuary. It was built by my great-grandfather to honor the memory of the Assassin Order and protect its secrets.
Sanktuarium.
Look around. These are the assassins who guarded the freedom of humanity when it was most threatened. And this is the armor of Altair.
Hmm.
Little is known about Altair's life, but his armor is light and very strong. I'd give it to you, but I don't know how to retrieve it. My great-grandfather told me it would remain locked away until all its protectors were made whole. I heard rumors of crypts located throughout Italia, hidden tombs filled with treasure, where these six were moved centuries ago. Maybe they have something to do with it. In my younger days, I sought the six myself, with no success. Perhaps you will have better luck.
No dobrze, zatem...
In order to achieve perfect synchronization with Ezio, you have to get that armor.
Zatem, zatem, zatem... Poznaliśmy bardzo ciekawą tajemnicę wiążącą się z tą willą. W jej podziemiach mieści się zbroja tego całego Altaira, który, który bodajże był bohaterem poprzednich części. Na pewno jednej. Czy nie wiem na sto procent, tak mi się wydaje. Tak kojarzę coś. No, póki co chyba nie możemy z tym nic zrobić, z tym fantem. Dlatego intryguje mnie inna rzecz. Wiecie co? Ponieważ od, odbudowaliśmy sobie tą tutaj studnię. No i ona, szczerze mówiąc, wyglądała bardzo, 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 no właśnie, bardzo możliwa do eksploracji. Nie, eksploracji, do eksplorowania.
Ojej, co to jest? Jak tam widzimy na końcu dwie skrzynki. No ciekawe, wiecie, co ciekawe, ponieważ... Aha. No to studnia jak studnia. Każda skrywa jakąś tajemnicę. No to tej... Akurat tej studni tajemnicą jest e, ukryty w niej skarb w postaci dwóch skrzynek. Dlatego nie zwlekajmy, spróbujmy się do niego dostać. No dobra. Szczerze to bardzo nie podoba mi się ten widok tutaj. Ponieważ nieco on utrudnia. Ale mimo wszystko powinniśmy dać chyba radę, co? Kurde. Tutaj chyba. Wej. No może to być trudniejsze niż się wydaje. Ponieważ ta ścieżka nie jest nam do końca znana. Musimy metodą prób i błędów sobie sprawdzać, gdzie tu można się złapać, a gdzie niezbyt. No, bujanka, bujanka. Skakanka, chłop. Teraz, teraz... Mm, wiecie co? Jeśli skoczę w ten sposób, to wyjdzie mniej więcej na to samo i to jest moim zdaniem trochę bez sensu. O, nie wiem, jak to się stało, ale szczerze mówiąc niezbyt mnie to obchodzi, ponieważ udało nam się przeskoczyć nareszcie. Teraz gdzie tam wygląda? Dałoby się chyba złapać. Albo raczej tutaj. Tak, zdecydowanie tutaj. No okej, zatem jesteśmy. Wow. Już czuję ten zapach świeżych pieniążków. No właściwie powinniśmy poczynić jakieś tutaj grubsze, grubsze, grubsze plany odnośnie zarabiania, ponieważ renowacja tych wszystkich budyneczków u nas kosztuje, jak wiadomo, pieniążki. Kosztuje pieniążki. No, kosztuje, po prostu kosztuje. No i jak wiadomo, pieniądze nie biorą się znikąd. Musimy je zarobić. Czyli mówiąc pokrótko, po prostu zgrabić. No te skrzynki są dość rzadkie z tego co widziałem. No nie ma z nich zbyt dużego zysku. No ale to nic, damy jakoś radę, co? O kurcze! Co tu się dzieje? Napieprzają się. No dobra. Może jakiś zakład. Kto by to wiedział? Nie. <laughs> O, nie straciłem życia. Gościu!
No, tutaj widać, kupiliśmy sobie, odnowiliśmy właśnie ten budyneczek, z tego co pamiętam nie było go wcześniej. O, proszę. Aha, czyli stojąc przy budynku i wciskając Tab, pokazuje nam... O, nie wiem co nam pokazuje. No nieważne, nieważne. Nie mam pojęcia dlaczego mi wyświetliło tą informację o tym sklepie. Niezbyt mnie to obchodzi, szczerze mówiąc. I teraz gdzie musimy się udać? Tutaj. Do Florencji. No dobrze, no to zatem udajmy się do Florencji. Miałem nadzieję, że... że, że, że... No właśnie, że do tego San Gimignano będziemy mogli znowu... Będziemy musieli właściwie znowu się udać. Ponieważ chciałem coś dopowiedzieć na tle tych wież, zapomniałem oczywiście, no i mogę to teraz powiedzieć, no te wieże szczerze mówiąc nie wyglądają na wieże obronne, tylko na, no wiecie, wieże do wieszania ludzi i tak dalej. Nie wiem ile w tym jest prawdy, jednak będąc w San Gimignano byłem w muzeum właśnie Inkwizycji i tak dalej, no i widok był szczerze mówiąc niezbyt przyjazny, ponieważ metody jakie tam stosowali były naprawdę czasami hardkorowe, muszę powiedzieć. Dlatego to miasto w ogóle kojarzy mi się z takim miastem bardzo, bardzo, bardzo niebezpiecznym. Szczególnie dla takich ludzi jak ja.
Ezio, you are still alive!
Look at this place. The past two years have been kind to you.
But you are not the same at all, are you?
I was hoping you might be able to help me with something.
Anything for you, my friend. Ha ha! You found another one! How exciting! Hmm. This one is tricky to break. Clever in its use of ancient languages. Maybe if I just... Oh! Oh! It seems to be a manual of sorts for different assassination techniques.
May I see it?
Wait, what's that? It's not so much a design this time, just a series of sketches. Hmm, what to make of all this? <laughs> Ha ha! Of course, and why not? What an inspired idea.
Can you make it for me while I try what's in that manual fragment?
Take it. I'll have my assistant set up some dummies for you to practice with. Hey, Vincenzo!
Okej.
Tutaj na dziedziniec musimy się udać. No i mamy do pokonania watachę manekinów, które wyglądają bardzo groźnie. Musimy uważać. A więc tak. Okej, muszę pamiętać, żeby każdy cel przedtem yy, za, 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 zalokować. No nie wiem, jak to po polsku powiedzieć. Oznaczyć, może tak. Pięknie. Oznaczamy przyciskiem F. Jest to używane do tego, aby skupić się na danym celu. No i dzięki temu możemy właśnie wykonywać takie różne czary. To pamiętam, że z początku nie wiedziałem, o co w tym chodzi do końca, jednakże teraz się nauczyłem. No i już nie sprawia to takich problemów jak na początku. No, ponieważ wiecie, na początku biłem się na przykład z grupą ludzi, nagle mi się zlokowało na jakimś innym, no i zacząłem bić innego. Próbowałem uciekać, to też nie chciał tak swobodnie się ulotnić, no i było to dość krępujące.
I've done it! Come quickly. Look. Take it. Try it.
Thank you, Leonardo.
Non c'è di che.
There's someone I need to see while I'm here.
Hmm.
I cannot approach him publicly. Would you know a way?
La Volpe.
The fox. Capisco. But do you know where a fox might roam?
Perhaps near the mercato, where the thieves dwell. Sta attento, amico.
No dobrze, zatem nie wiem do końca, co ten Leonardo dla nas zbudował. Może po prostu nas nauczył nowych taktyk. Następnie musimy się udać Air Assassination. No właśnie, o tym mówiłem. Musimy się udać tutaj, jednakże z tego co widzę nie mamy wizji na tym obszarze. No i zdecydowanie trzeba to zmienić, nieprawdaż? Zatem zanim podejmiemy tą misję, można jeszcze sobie właśnie odkryć ten kawałek mapy. No i widzę, że wieża to nie jest ta wieża, to jest tamta wieża. No, musimy się tam udać najzwyczajniej. No i myślę, że zdążymy jeszcze w tym odcinku to zrobić. No, jakieś psy tam na dworze szczekają. Nie wiem, czy to słyszycie. Mam nadzieję, że nie. Łop. Nie, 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 wejdź tu. No.
Wow, tak teraz patrzę na tamtą katedrę. Eee, tam w ogóle jest ten zamek, to więzienie całe, w którym więzili nam tatka. No i muszę wam powiedzieć, że ta Florencja jest bycza. Naprawdę. Kawał dobrej roboty tutaj odwalili z Ubisoftu. Naprawdę bycze miasto i to jeszcze jak dopracowane. No spójrzcie, te uliczki po prostu tak realistycznie wyglądają, że ho ho. Hmm, no dobrze, trochę sobie pogadałem. Nie, gościu, to jest moja kasa. Wej, rośnie mi ta przestępczość. Dobrze, nie będę tego robił. Ja chwila, chwila, bo mnie gościu wyhaczy. Aha. No dobrze, zdzieramy sobie plakat. No i tak zbijamy właśnie tą przestępczość. Też dość ciekawe. Tu mamy kolejną misję, wiecie co? Hmm, kliknąłem decline, nie wiem dlaczego. Nie poszedłem po prostu dalej. Aha, mamy tą misję nadal do podjęcia i jesteśmy w tym samym miejscu. Dobrze. Zatem co? Zrobimy sobie przerwę, bo widzę, że tutaj czas dobiega końca. Nie chcę zaczynać kolejnej misji, żeby przypadkiem jej potem nie dokończyć. Zapraszam do obejrzenia oczywiście następnego odcinka, ewentualnie poprzednich. No i co? Trzymajcie się, na razie.